Hej, z tej strony MT i witam Was w kolejnym filmiku. To jest trochę inny filmik, ponieważ przygotowałam go z moją siostrą i to ma być, raczej miała być nasza taka swoista kolaboracja. Miało to polegać na tym, że rysowałyśmy połowę rysunków, znaczy się zostawiałyśmy linię na tej drugiej połowie, żeby było wiadomo, gdzie ma ta druga osoba rozpocząć i po prostu ta druga osoba miała dokończyć ten rysunek, nie wiedząc, co się znajduje po drugiej stronie. Wiem, moje tłumaczenie jest bardzo pokrętne, ale zobaczycie, o co chodzi w dalszej części. Odnośnie samych rysunków nie mam zbyt wiele do powiedzenia, ale chcę coś powiedzieć na temat tych speeddrawów, które są teraz widoczne, ponieważ były one nagrane podczas ferii zimowych. Tak. Więc minęło trochę czasu, od kiedy usiadłam i moja siostra też usiadła i narysowała swoją część, a tego jak montuję ten filmik, bo teraz jest już kwiecień. I w ogóle wtedy te realia, w których się żyło, wyglądały zupełnie inaczej, <laughs> ponieważ było to przed tą całą sytuacją, tą całą pandemią. I wtedy były tylko przypadki w Chinach, znaczy się było kilka przypadków poza Chinami, ale większość była w Chinach i w ogóle można było nie pomyśleć, że to do nas trafi. Taka dygresja. I tutaj w tym filmiku będzie pokazany właśnie speeddraw mojej części jednego rysunku i speeddraw jednej części drugiego rysunku, który będzie wykonywać moja siostra. Ponieważ nie chciałam pokazywać Wam, jak wykonuję obie części, znaczy się jedną część jednego rysunku i jedną część drugiego, ponieważ uznałam, że może to być trochę nudne, więc zachęciłam ją, żeby też nagrała, chociaż bałam się, czy na pewno ten filmik wyjdzie, czy jej część wyjdzie.
czy to będzie jakoś wyglądać, ale widzę, że nie jest najgorzej, bo wiedziałam, że ciężko będzie ustawić kamerę, jako że nie miałyśmy przy sobie statywu. Ogólnie to chciałabym Was też powiadomić, że jestem już coraz bardziej aktywna na Instagramie poprzez to, że mamy teraz te lekcje online i tym podobne, to mam trochę mniej do roboty i mogę po prostu częściej rysować i wstawiam tam takie właśnie, na razie to były tylko zdjęcia typu work in progress, ale mam nadzieję, że niedługo będzie tego więcej i tam też będę informować o filmikach. O tym też poinformuję. Jestem ciekawa, kiedy go wstawię, bo dzisiaj jest czwartek. Planuję go wstawić w piątek albo w sobotę. Zobaczymy.
No to już obie zrobiłyśmy nasze części i teraz pora zobaczyć, no to jest akurat dół, który ja zrobiłam.
Nie.
I powstawanie góry widzieliście już. Tylko teraz tutaj odkleję, żeby to wyglądało tak. O. No, tutaj ta taśma mi się poprzyklejała.
Co ty robisz, człowieku?
Żeby zobaczyć tą całą pracę. O matko.
O Jezu, co to jest?
To jest piękne, kocham to.
To jest zmutowane. To jest czarno-białe?
No to jest słodkie, to jest słodkie.
Nie, to nie wyszło.
No ale jest słodkie. No tutaj takie.
Proszę cię. O Jezu.
Dobra. No to zaraz pokażę tą drugą pracę. To jest moja góra, której powstawanie już widzieliście. I teraz tylko muszę tutaj ładnie ten dół. O matko. O matko. To jest absolutnie piękne. Nie spodziewałam się, że będzie miała takie... Jezu, czy to jest koala?
Tak.
Czy to jest koala?
Tak.
I tu kolejny. Nie spodziewałam się, że będzie miała takie chude nogi. Matko, co tu się... Jeny, te skarpetki. To taki crop top.
Coś okropne. Jezu, czemu ona ma crop top?
Zachciało mi się narysować dziewczynę w crop topie.
O mój Boże.
Nie no, to super wyszło.
No.
Musimy zrobić jeszcze takie kiedy indziej.
Oh man.
No i to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Ja się świetnie bawiłam ogólnie robiąc ten filmik, więc mam nadzieję, że Wam się spodobało. No to cześć, do następnego.